Cześć, siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Contraband Police z trybu Inspektor. A, jak widzicie, mamy osiemnasty dzień już. Nie wiem, który to jest odcinek numeracyjnie, ale no, raczej nie osiemnasty, bo tam jakoś się w parę razy zdarzyło, że dwa dni na jednym odcinku zmieściliśmy. Co my tu mamy? Doszło nam kierowca, wiek trzydzieści osiem lat, więc jeszcze teraz będzie lipa, trzeba umieć liczyć. Dobrze, są kalkulatory, nie trzeba się męczyć, no nie? Okej. Zapraszamy tutaj pierwszego szofera. A co to się w ogóle zmieniło, jak ja to ulepszyłem? Nie wiem, zbytnio chyba nic. Zaczniemy od razu sobie wagę, złapiemy. cztery osiemset osiemdziesiąt, to on chyba z sześć ton może ważyć, jeśli dobrze pamiętam.
Atajcie, towarzyszu komandir. Propsza rado.
Dawaj kwity, to raz.
Wszem буде камератка.
A dwa to wypuść, znaczy wysiądź.
Отлично. Атмавигой.
Wysiądź, wysiądź, ja sobie zacznę od środka. Trochę inaczej niż zwykle. Okej, tu byś miał spoko, koła. Koła, okej. Znowu kozy. Tu nic nie ma. Tu są znowu koła, okej. Tu zderzak. Zderzak spoko. Kurwa, pod Tomasko też tu nigdy nic nie było. No ale i tak za każdym razem zaglądam. Chociaż nie, nie wiem, czy tu raz nie było coś po prostu przyklejone tutaj, nie? Okej, dobra. Ja tu muszę zajrzeć do środka. Ty się ruszasz. Od razu będę ten. Ty się ruszasz. I ty się też ruszasz. No ale jeśli gościu jedzie z, z tego, ze zjednoczonego Rayleigh, to chuja nie wiedziesz, nie? Ale już mam twoje kwity. No właśnie, to już cię mogę zawrócić, ale tam już nie byłbym sobą, gdybym jeszcze nie posprawdzał. sześć, mówiłem, że tyle może ważyć. To jest Iliś, Eren, Darbinaid. Kurwa, te imiona, nazwiska. Darbinaid, Eren, Darbinaid, Z sto pięćdziesiąt dziewięć, dobra, dwa, trzy, osiem, trzy, wrzesień, kwiecień. Panie, tu z dwóch powodów nie wiedziesz. Brak zgodności. Okej, koła miał całe, tu ma całe, yy, to ma całe. Dziwo wszystko ma całe, ale tak, yy, tak, tak, tak już nie wjeżdżasz. A wziąłem ten? Nie zaznaczyłem, kurwa. Regulacje wjazdowe. Odrzuć. Prawie kliknąłem potwierdź, już mało brakowało.
Pać oddaj nara.
Kurwa, niepoprzedniego zdjęcie. Ale nie, w sumie nie mam żadnych tych. Ale wiek, ale to w sumie czekaj, to ma być przemytnik na pewno, że wiek kierowcy trzydzieści osiem, nie? No, ta kontrabandy, a ten się wydaje czyściutki. Następny proszę. Ty, prawie mi ziomka przejechałeś. Ten też ma dwie kozy, które się ruszają.
Atajcie.
A tajcie, a tajcie.
No i co? Mhm, no tak. Cały czas zapominam, że muszę im drzwi otwierać, bo oni sobie sami nie mogą poradzić teraz. O! Patrzcie, mamy tu przemytnika jednak. Pierwszy. Chłopie.
Obar od obar szuplista kontrabandu. Propszaju reli... Lawę menować milu.
Czy by się tak opłacało? Tu nic nie ma pod siedzeniami? Nie ma. Chłopie, to już ty do pierdla idziesz.
Nie ta.
Tak, pierwszy przemytnik po długiej przerwie. Już zaczynałem myśleć, że...
Solek.
Czekaj, tu więzienie mamy. On nam... A, pilnujesz nam zresztą ten, to już nie uciekną nam. Już zacząłem myśleć, że ten, że drugi odcinek będzie bez przemytników. Zniknęło coś? Nie, dalej, kurwa, to był jakiś ponadprogramowy.
Ada? Marosko wariszu.
sto trzydzieści pięć. Zapraszamy tutaj kolejnego. Szybciej byś podjeżdżał tym dziadem. Okej, koło okej, tu okej, z tyłu koło okej. Ty coś przewozisz w ogóle? Kurwa, paka pusta, powietrze wozi tylko, no. Lampy z tyłu są spoko. Tu jest okej, maska. Kurwa, tu nigdy nie mogę wejść. No mm. Mm. Nie, no raczej... Raczej on tu nic nie będzie miał. Za dobrze by już było, nie?
Nitwać fundra tajet.
Kurwa, bo cię zaraz aresztuję. Czego wy jesteście takie de... Nie, to apteczka. Już myślałem, już myślałem. Kurwa, no to dawaj kwity.
A tyś, akrobrotaj.
Może coś tam nie będzie chociaż zgadzało. Aaaa, Zegr. To jest Zegr? Nie, to jest Zegr, tak. E, dobra. Sewin Orazalej, kurwa, jakie im nazwisko. Ale się zgadza, a tutaj też się zgadza. siedem tysięcy osiemdziesiąt siedem, ok, osiemnaście W pięć. Królestwo R K, coś tu się nie zgadza, chyba ten dwudziestego drugiego września, piąty. Już pojechałeś? Dobra, ogólnie to ja stawiam na to, że tu będzie jeszcze zły ten. No właśnie, zła pieczątka. Nie mam pewności, nie, kolory będą spoko, ale pieczątka jest zła. Okej. No to co ja tu będę przedłużał, nie? Nie ma co przedłużać, narka.
A taju siem rachowy.
Tak, tak, policzymy się. To co, fakturę mi wyślesz, czy co? Bo nie wiem, czego mam się spodziewać.
Czerwony, czarny, wiek kierowcy trzydzieści osiem lat. Czyli te żółte raczej nic tu nie będą miały na sumieniu. Nie ma zderzaka, gościu na pewno. Zderzaka. O Boże. Ile on tu tego wiezie. Obejdźmy najpierw tego złoma.
Atajcie.
Towarem zajmiemy się później. Nie masz szyby, nie masz zderzaka.
Nirnujcie, nitaż posukać tajet.
Tak, tak, tak. Tajet, tajet. Otwieram drzwi, proszę wypierdalać.
Weć to was zarupta neczko? A ja lejno odkupić to was.
A, no nie ma problemu. Jak chcesz handlu, to powiedz, że fajkę chcesz. Tak, no i się pozbyłem.
Otlikso odurajeć waszego Teresa.
Nic nie mam więcej, więc spadaj.
Nie madre zostawite do gruzku.
Mi to wszystko wyładować, niestety. Pralka czysta. Kibel czysty. Mydle nic nie ma. Jeszcze jedna pralka. Czysta. No i co ja mam teraz kurwa zrobić? Czekaj, gdzie ten kurwa? Ten jak zwykle albo kiepa pali, albo konia wali, no.
Atidu, atmadure.
Wziąłem kwit od niego? Przecież oczywiście, że nie wziąłem.
Atmatu.
Ej, toaleta jeden to by się zgadzało. Worek z nawozem sześć. Dwie pralki i dwie skrzynki mydła. To mamy załatwione. Grazduk. E, dobra, Atabek Dyman. Atabek Dyman. Atabek Dyman. Dobra, trzy G pięć A, trzy G pięć A Z, H K sześć. dziesiąty listopad, siódmy czerwiec. Wszystko się zgadza. A, ta pieczątka, kurwa, tych pieczątek już nie pamiętam. Pieczątka, ok. Kolory, ok. Yy, jeszcze tylko, to, tak, to jest Grazduk, waga mnie tylko interesuje. trzy dziewięćset czterdzieści, cztery dwieście może ważyć. Tablicy to musimy z tyłu, bo z przodu zderzak gdzieś chłop zgubił. P F A dziewięć tysięcy osiemset trzydzieści osiem X Z. P F A dziewięć tysięcy osiemset trzydzieści osiem X Z. E, spoko, to teraz zostaje tylko co on tam miał zepsute? E, nie miał jednej szyby i nie miał, nie miał zderzaka. Okej. Ale to i tak nie kwalifikuje go do odrzucenia, więc szerokości przyczepności.
Tuksaja, a ciobaczysta.
No, no, no. Dobra, czysta, tak, masz rację. Kurwa, znowu na zdjęcie się nie popatrzyłem, czy się zgadza, ale dobra. Okej, ten na pierwszy rzut oka już jest spoko. Kurwa mać, czego wy tyle towaru teraz będziecie wozić?
Madre ito ostrożnie.
Nie no, w poprzednim odcinku nikt nic nie woził, to teraz kumulacja. Okej, koła okej, koła okej.
Snego dajnara.
Co ty to? Nie wyciągaj tej broni. A ty co, mam ci na kolana wejść?
Otlikso, atma wychodzi.
Kurwa no, znowu tu nic nie ma. Znowu tu nic nie ma. Jakieś chemikalia, cement. Sine tam skrzynki, piekarnik w piekarniku. Kurwa, pusto. Wszystko? Wszystko.
Hm?
Hm? Pakuj.
Arosko, wariszu.
Towarzyszu, szybciej. Czy ja to ważyłem coś już, bo już nie pamiętam. dwa pięćset siedemdziesiąt. A, kurwa, dokumentów nie wziąłem jeszcze.
Arosko propszamana, atmatur.
dwa osiemset, okej. To jest ten Azar, tak by było. E, Arne Ponos. Prawie Pornos. Arne Ponos, Arne Ponos. dwudziesty pierwszy maj, szesnasty, jest osiemnasty maj, to się jeszcze wyrobiło i szóstego grudnia, to, to nieważne. pięćdziesiąt dziewięć U A, dziewięć tysięcy siedemdziesiąt cztery, okej. Okej, a, list przewozowy. Materiały radioaktywne dwa. dwa. osiem worków z cementem. Skrzynki serów dwa. Tak. Kuchenka gazowa jedna, jedna. Kurwa, to znowu jest gościu, co nie mogę się o nic przypierdolić. No co najwyżej blachy jeszcze, to wątpię. K C O tysiąc dwieście czterdzieści dziewięć I Z. tysiąc dwieście czterdzieści dziewięć I Z K C O. Zdjęcie się też zgadza. Okej. To szerokości.
Choroszego dajna.
No, no, no. Daj na dajna. Ej, to już znowu jest ostatni gościu? Co jest? Jak mnie to szybko leci wszystko. Nie chcesz uciekać? Była jakaś rozrywka? O, ile dostaliśmy kasy za niego? dwieście dwadzieścia, dwieście pięćdziesiąt pięć. Hm.
Atajcie.
Dajcie, a tajcie. Daj mi tu kwita.
Atryć. Akrowrotaj.
Kurwa, chamie ty. I wykurwiaj z samochodu.
Oba rotoba.
Jak ty cham, to ja też będę cham. Dwie lampy. Dwie lampy i zderzak w sumie.
Akro nurmajesz meno trzas.
Dobrze. Ty mój też marnujesz. Zawsze wam to będę powtarzał. Ty czekaj, najpierw ja tu te torebki twoje posprawdzam. Czego nic nie wożą?
Trzy bagaże, trzy bagaże, okej. Bargat Kara. Ba... Bagrat, nie Bargat. Dobra. Myślałem, że się pojebało tu coś. Bagrat Kara. B dziewiętnaście U. K dziewięć A jeden I. dwudziesty maj, szesnasty jest. dwudziesty pierwszy maj, dziewiętnasty lipiec. Eee, dobra, tu się zgadza. Zjednoczone Rayleigh ma takiego ptaszka w tym. To ja takie dwa znaczy. A, kurwa. Tak, ten jak zwykle.
Wać was idu?
Won was i dół, idź w pizdu.
Atmaduro.
Tylko ta waga, czekaj, waga, waga. tysiąc sześćset. Oho, ho, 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 ho. Ale by była wtopa. Ale by była wtopa. Gdzie jest? Waga pojazdu się nie zgadza. Ha, jak mi przykro. Czekaj, tak? Kurwa. tysiąc sześćset czterdzieści pięć, tysiąc pięćset dwadzieścia może ważyć. Gościu.
Barasto, szybka.
Wiem, że jesteś cipka, już możesz jechać z powrotem. Na pewno słuszna kontrola. Ej, chyba sobie, wiecie co, ulepszymy ten. Te odcinki coraz krótsze mi się robią. sto trzydzieści pięć. No i znowu nam każe iść do tego, ale ja pójdę i ulepszę ten pro-, plakat propagandowy za cztery dwieście i będziemy jeszcze większe pieniążki zarabiać. Aha, premia za poprawną kontrolę jest piętnaście, będzie trzydzieści, no to ej. Chociaż nie wiem, czy to tak się będzie opalać. No dobra, zobaczymy. Tak to muszę poulepszać i tak w sumie wszystko. Zostało nam sześćset dolców. Więc lecę jeszcze szybko, zobaczymy, zobaczycie ze mną zakończenie dnia, bo tego wam nie pokazałem ostatnio podsumowania. Zobaczymy, jak teraz wyjdzie. Uuu, zostało nam cztery dwieście tylko. Dobra. Standardowo, jeśli wam się spodobało, to zostawcie lajka, komentarz oraz zasubskrybujcie kanał, żeby niczego nie przegapić i widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie, cześć.